Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag siedemdziesiątym dziewiątym odcinku nagram dla was Brawl Stars. Jak gram w poradniku, jak poprawnie grać z zadymiarzem dla was Krukiem. Mówiłem wam, że do was wrócę i tobie też to obiecałem, Marcel. I przy okazji każdym moim widzom, nie tylko jednemu o to obiecałem. I oto proszę bardzo, wróciłem. Ale zanim to, to jeszcze pozdrowię od siebie wszystkich moich najlepszych widzów, a są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam Miniszą Golden Boya, pozdrawiam Juwamushi, pozdrawiam Scramblinga, pozdrawiam Memphisa, trenera Siłę, pozdrawiam Ksiągoksa, pozdrawiam Agiela, pozdrawiam Gabrysia Paruńską, pozdrawiam Kingę Górską, pozdrawiam Hejka Blade, pozdrawiam Elowę Kondziziomale na kółkach, pozdrawiam Andrzeja, pozdrawiam Roberta Olszowego, pozdrawiam twojego kolegę, który nie ma internetu, pozdrawiam ziomka Adi, pozdrawiam Agropioch T V, pozdrawiam P N S, pozdrawiam Jołk Simę, pozdrawiam Pawła Piździckiego, pozdrawiam twoją siostrę Kubę Kolar, pozdrawiam Jaszczurowego, pozdrawiam Andrzeja, pozdrawiam Masku, pozdrawiam Domino Live'a, pozdrawiam po prostu Alan, pozdrawiam Taczkę z kołem, pozdrawiam Basilarda, pozdrawiam Don Wita, pozdrawiam Don Bartka, pozdrawiam Doma, Doma Kienek, pozdrawiam Big Productions, pozdrawiam Diamonda, pozdrawiam Mateusza, pozdrawiam Rudego, pozdrawiam Kułaka, pozdrawiam Usera, pozdrawiam Dominika Szczepańskiego, pozdrawiam Semka Piotra Kusińskiego, pozdrawiam Kacieja, pozdrawiam Kingę Gorską i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to jeżeli te doropy stare resetują się dopiero za jedenaście godzin i czterdzieści pięć i czterdzieści dwie minuty, to najpierw jeszcze mam czas, żeby sprawdzić, co tutaj jest. Dziewiąta klasa na kruku, sto dwadzieścia jeden pucharków i szósta, i szósty poziom mocy. Nowy karnet zadymiarski dopiero będzie jutro za dzień i dwie godziny, a za to zobaczcie, co tutaj mam i jaką niespodziankę dla was. Nowy zadymiarz Melodii pojawi się za jeden dzień. A zobaczmy, co pisze tutaj o Kruku. Tylko muszę go znaleźć. No i proszę bardzo. Kruk zabójca legendarny.
Kruk nie ufa nikomu i trzyma się na uboczu, wiadomo o nim tylko, że często przebywa w barze z Bullem i Bibi. A teraz zobaczmy co nieco o Melodii na przykład. Jeśli chodzi o karaoke, Melodii nie okazuje litości. Uzbrojona w swój słodki wygląd i diabelski zestaw piszczałek nigdy nie przegapi okazji, by zabłysnąć. Tutaj za darmo, ale dopiero za siedem dni, więc można by było ją kupić we wczesnym zakupieniu karnetu zadymiarskiego, ale to dopiero jak się skończy okres przygotowawczy do nowego sezonu. Na razie trzeba czekać na tą Melodię. Jeszcze musiałbym odblokować Hooka, który praktycznie teraz jest odblokowywany. Później Kita, później na koniec pana P. Zobaczcie sami. trzysta cztery klejnoty. Mógłbym to zrobić i kupić go, ale niestety nie mam wpływów. Tutaj później bym odblokował Kita, a na koniec oczywiście mitycznego Brawlera, czyli nie skinka, tylko Brawlera pana P. Później bym te chromatyczne kredyty przeznaczył na sławę i, i bym zdobył nieziemską sławę. No dobra, to dzisiaj zagramy tylko cztery wyzwania. Zbiór klejnotów, zatopia kopalnia i napad kostnica. Banuję te rzeczy. Od razu X tutaj przekreślam. Zadyma, batalia, knockout i starcie wykonam dla was. Tutaj wykonałem dla was taki, tutaj wykonałem poza filmikiem takie coś. Plus rekina zwycięstwa sześć na sześć. Wygrałem trzy mecze w zadymie sen bramkarza i w zadymie piłka plażowa i zdobyłem taką oto naklejkę. Ukończono wyzwanie. Plus rekinka, koniec wydarzenia za dzień. Nieograniczone życie, w dodatku miałem, więc tutaj mogłem grać wtedy do woli. No dobra, to zaczynamy grać tym całym krukiem, którego trafiłem. Gramy przeciwko Perlowi, Leonowi i Tikowi. O, ale będzie bojowy mecz, zobaczycie. Dobrze, dobrze. Nie, Leon nam strzelił gola. Nie, dobrze, nie dobrze. Oj, Perl, i po co ci to było?
No nie. Jeszcze mi się uruchomił ten cały pasek rozdzielczy. I jeszcze Leon to przeżyje. Jak tu wygrać? Powiedzcie, jak tu z nimi wygrać? Napiszcie podstawowe rzeczy do pokonania tych zadymiarzy, których nie mogę pokonać, bo oni są za dobrzy jak na razie na mnie. Podstawowe rzeczy potrzebuję, żeby wiedzieć, co z takimi zadymiarzami zrobić. Ojej. Dobrze, Kruk, chociaż tyle. Ale to nie fair, że straciliśmy bramkę. Teraz jak tu zdobyć, to ja nie wiem. No Tick załatwiony, ale co z tego, jeżeli Leon i Pearl zostali? Lollipop. To taka nazwa laptopa, Lollipop, albo tableta. I właśnie ten Lollipop nas pokonał. Łapka w dół. Normalnie nie wierzę. Nędznik przegrany. Batalia. Może tutaj się odegram. A jak nie, to to trudno. Przynajmniej zdobyłem zadymiarza, który pokazuje niemoc na filmiku. Jak na razie. Ale zaraz zobaczymy. No tych to już prędzej pokonam. Odegram się im. Już walę tem po rogach. Dobrze, dobrze. No dobrze, Pearl. <laughs> Hehe. I o to chodzi. Dobrze, Kruk. sześć dwa. To tutaj będzie mega dobry rewanż. O nie, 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 nie. Dobrze, Kruk. Dobrze, Pearl. Jeszcze jednego.
Dobrze, Angelo, i wygrywamy. No, przynajmniej dwie eliminacje miałem, to już coś. Ten kruk jest nieziemski, pasa trzech zwycięstw. Idealnie na jego konto poszło. Knockout. Nieważne, czy to ktoś mocniejszy, czy słabszy, i tak wiem, że dam sobie radę. Dzięki. Ale wiecie co? Dobrze, że go trafiłem w drodze star. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Pearl załatwiony. Pokaż się, ty robocie, ty. Wychyl łepek, żeby Angelo mógł w ciebie trafić. Oj, niedobrze, niedobrze. Wyceliwuję, wyceliwuję i nic. A ten próbuje wcelować i też mu się tu nie udaje. Angelo też celuje. Udało się to zrobić. W końcu R T i niestety mamy jeden do zera dla przeciwnika. A to nie fair, że jest jeden do zera. Teraz musimy szybko to wyrównać. Nie, my tego nie wygramy, bo zobacz. Przeciwnicy i tak to robią z nami swoje. Koniec. Przynajmniej jedna wygrana była. A teraz chociaż żeby była druga ranga w trybie duo albo wygrana, to bym nie pogardził. I wtedy mogłoby być dwa do dwóch. W parze oczywiście, bo kto by chciał solo grać. Solo to tylko mięczaki grają. Ja na przykład wybrałem sobie takiego oto kolegę. Albo z YouTube, albo tam kogoś, nieważne. To tutaj powinniśmy wygrać chyba. No Gusa załatwiłem.
Powinno być dobrze.
Get my mark.
Jest dobrze. Niedobrze! Niedobrze! O! Myślałem, że przegram.
Nice piece of work.
Niedobrze. Teraz powinno być zwycięstwo. I jest! Załatwiłem Macy i Penny, czyli mamy dwa do dwóch. Widzowie, to jest wprost coś niesamowitego. Ten Kruk jest nieziemski. Zobaczcie. I to on chyba został tym M V P całego spotkania. A tylko hot dog się wpatrywał, jak rozwalam tych... A tylko hot dog się patrzył, jak rozwalam tych moich przeciwników. I Macy, i Penny, i innych. No zobaczcie, jeszcze nawet Stu i Nitę pokonałem. Jakby to była Melody, to już nie wiem, czy bym dał radę, ale czekajcie, czekajcie. Kiedyś grałem z tą Melody, ale innym zadymiarzem. Już nie pamiętam jakim. Chyba jakim Stu, czy coś takiego. Ale wierzę, że Kruk spisze się na medal. Dzisiaj napiszę opis i tytuł filmiku i pozdrowiłem was wszystkich. No dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z hashtag siedemdziesiątego dziewiątego odcinka z Brawl Stars w poradniku, jak poprawnie grać z zadymiarzem Krukiem, i powiem wam, że nie gram trybu rankingowego, bo by mnie nudził i męczył. To wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli nadal na... Subskrybujcie mój kanał, żebyście byli nadal na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa. Narka. Pa, pa.